Dzień dobry. Gościem rozmowy o 9:00 jest dzisiaj Marek Cieśla, Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe Województwa Lubuskiego, ratownik i instruktor. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Coraz więcej osób wypoczywa nad wodą. Sprzyja temu bardzo ładna pogoda. Tymczasem Rządowe Centrum Bezpieczeństwa podaje, że od 1 kwietnia tego roku odnotowano 55 utonięć, 5 w Lubuskiem. Dane są aktualizowane codziennie w dni powszednie o godzinie 10. Jak pan się odniesie do tych liczb? 55 od 1 kwietnia.
Panie redaktor, no jest to zastraszająca, że tak powiem, cyfra, natomiast ciągle wraca ten sam problem. Ciągle wraca alkohol, tak?
To jest główna przyczyna utonięć?
No jedna z główniejszych może w ten sposób. Ciągle wraca ta brawura, bo ratownicy nie mają problemu z ludźmi, którzy umieją pływać. Którzy nie umieją pływać, przepraszam, nie umieją. My mamy problem tylko z tymi, którzy umieją pływać. Taka jest prawda, bo im trzeba zwracać uwagę, nie rób tego, im trzeba zwracać uwagę, nie rób tamtego, natomiast osoba, która nie umie pływać, ona doskonale jest świadoma swojej ułomności.
50. I nie wejdzie do wody na głębokość, która może być niebezpieczna, tak?
Dokładnie, będzie się pilnować po prostu. Będzie się pilnować, tak?
Te przyczyny utonięć już pan wskazał. Alkohol to główna, ale jakie jeszcze?
No woda <laughs> przede wszystkim, tak? Jeżeli nie umiemy pływać, no to nie powinniśmy wchodzić tam, gdzie nie ma ratowników, nie powinniśmy wchodzić do miejsc niebezpiecznych. Rzeka jest na przykład takim miejscem niebezpiecznym. Natomiast musimy pamiętać kilka takich najważniejszych tych naszych prawideł. Nie wchodzimy po alkoholu, tak? Nie staramy się unikać miejsc niebezpiecznych. Wybieramy miejsca strzeżone, tak? Kąpieliska strzeżone. No i przede wszystkim uważamy na siebie i wszystko, i swoje dzieci dookoła.
No właśnie, świadome i odpowiedzialne spędzanie czasu nad wodą to jest ten rozdział, który nam się chyba w tej chwili kłania tuż przed rozpoczęciem sezonu letniego. Jak to zrobić, żeby i o czym pamiętać, żeby ten wypoczynek był bezpieczny?
Przede wszystkim na przykład w tej chwili, tak? Mamy bardzo dużo słońca. No, trzeba się zabezpieczyć przed tym słońcem. Nie wiem, czapeczka z daszkiem, na przykład, tak, kremy z filtrami, parasolki, jeżeli chcemy posiedzieć sobie na plaży.
Tu o dzieciach mówimy, tak? Filtry i kremy,
Jeżeli czujemy, że jesteśmy już mocno nagrzani, no to wejdźmy do tej wody i się schłódźmy troszeczkę. Bo oczywiście, że tak.
ale też w jakiś określony sposób?
Przede wszystkim wchodzimy powoli. Schładzamy kark, okolice klatki piersiowej i się zanurzamy po to, żeby się troszeczkę wychłodzić. Dodatkowo pijmy dużo wody. Najlepszym takim sposobem jest, jeżeli idziemy z dziećmi, to bierzemy kilka butelek, każdy ma swoją i wtedy widzimy, kto ile tej wody wypił. Tak?
I myślę, że wypicie takiej 1,5-litrowej butelki na takim wypadzie to jest takie minimum dla nas.
A najlepiej ile wtedy?
Myślę, że ta 1,5-litrowa butelka w zupełności nam wystarczy, jeżeli ją wypijemy. Wiadomo, no małe dzieci troszeczkę mniej, tak? Ale pilnujmy, pilnujmy, naprawdę pilnujmy tej wody. Czyli mamy kremy z filtrem, mamy ochronę przed słońcem, mamy nawadnianie się, no i wreszcie kąpmy się w miejscach dozwolonych, tak? Jeżeli jest wielki znak z napisem kąpiel zabroniona, no to nie właźmy tam, bo ona nie jest zabroniona bez powodu.
No właśnie, tutaj mówimy o tych zasadach bezpieczeństwa, ale na kąpieliskach też są regulaminy, których powinniśmy przestrzegać, które przede wszystkim trzeba przeczytać.
Dokładnie tak. Przed każdym kąpieliskiem strzeżonym jest wielka tablica z regulaminem kąpieliska. I my, wchodząc na to kąpielisko, niejednokrotnie podpisujemy jak gdyby umowę cywilnoprawną, tak, że zgadzamy się przestrzegać tego regulaminu. Nieznajomość prawa, a taki regulamin jest taką literą prawa na tym kąpielisku, nie zwalnia nas z jego przestrzegania. Więc nawet dla swojego dobra przeczytajmy tenże regulamin po to, żeby wiedzieć, co nam wolno, czego nam nie wolno. Po prostu.
Czy możemy wymienić jakieś główne zasady, których trzeba się trzymać?
Słuchać ratownika, to jest w pierwszej kolejności, tak? No i zachować zdrowy rozsądek. Nie demonizujmy tego wszystkiego. Wiadomo, oznaczenia i kolory boi.
O, często dla nas niezrozumiałe. Czerwona boja, żółta boja, co oznaczają?
No i pani redaktor, jeździ pani samochodem?
Jeżdżę.
Co znaczy czerwone światło?
Nie można wjechać na przykład na skrzyżowanie stop.
No stop! Proste, tak?
Tak.
I to samo jest na kąpielisku. Czerwone znaczy stop, tyle że to jest dla tych, którzy nie umieją pływać. Bo to oznacza, że kończy nam się poziom głębokości. Że za chwilę będzie głębiej. Za tymi bojami jeszcze jest oczywiście pas bezpieczeństwa, w razie gdyby komuś się tam gdzieś kawałek przeszło dalej, ale generalnie mówimy tutaj o wyznaczeniu strefy dla osób nieumiejących pływać. Natomiast żółte boje to jest strefa dla osób umiejących pływać. I tak to wygląda. Brodziki, czyli dla dzieci, są ogrodzone siatką i białymi koralikami.
Co zrobić, kiedy widzimy, gdy ktoś się topi?
To może, bo ciągle pada to samo pytanie, jak gdzieś tam chodzę po różnych audycjach, więc ja powiem Państwu, co ja bym zrobił, tak? A jestem ratownikiem z ponad 20-letnim stażem, jestem instruktorem ratownictwa wodnego, instruktorem WOPR.
Instruktorem pływonurkowania i tak dalej, i tak dalej. Nie chodzi o to, żebyśmy się tutaj licytowali. Ja wam powiem, co ja bym zrobił. Ja bym w pierwszej kolejności wezwał pomoc.
Czyli nie bezpośrednio udzielał pomocy już w tym pierwszym odruchu.
Oczywiście. Najpierw wzywam pomoc. Dzwonię na numer alarmowy 112, tak?
112.
Jeżeli słuchają nas młodsze dzieci, żeby łatwiej było zapamiętać, mamy jeden nosek, jedną buzię, dwoje oczu, 112, tak? I wzywam pomoc. Mówię, gdzie jestem w pierwszej kolejności, następnie mówię, co się stało i dopiero później mówię, kim jestem, tak? Jeżeli jedzie pomoc, to wtedy bym zaczął rozważać, jak pomóc takiej osobie. Taka jest prawda. I musimy pamiętać o tym, ja to wielokrotnie powtarzałem na antenie. Dobry ratownik to suchy ratownik i żywy ratownik. Suchy to znaczy nie taki, który nie wchodzi do wody, tylko taki, który wykombinował, jak kogoś uratować bez wchodzenia do wody.
Ale tu mówimy o ratownikach. Natomiast jeżeli my jako...
Każdy człowiek powinien podejść do tej sprawy dokładnie tak samo jak ja. Dlatego powiedziałem, co ja bym zrobił, a nie co ktoś powinien zrobić.
Dlaczego nie powinniśmy na przykład wbiegać bezpośrednio do wody, widząc osobę tonącą?
Bo nas utopi. My jako ratownicy jesteśmy szkoleni z uwalniania się od chwytów osoby poszkodowanej. A i to niejednokrotnie jest naprawdę problem, żeby się od tego uwolnić, jak ćwiczymy między sobą.
Bo jest to odruch bezwarunkowy.
Oczywiście nie bez powodu jest powiedziane, że tonący brzytwy się chwyta. Tak? Jeżeli ktoś nas złapie, a my jesteśmy przekonani o swojej, że tak powiem, umiejętności pływania, no to idziemy w dwójkę na dno. Koniec. Jeżeli nie wiemy, co zrobić. Poszkodowany będzie wchodził po nas jak po drabinie i jego nie będzie interesowało to, czy ja mam powietrze, czy nie mam powietrza, czy on mnie topi, czy on mnie nie topi. I wystarczy odpalić internet, poszukać. Od groma jest takich scen.
Jak wygląda osoba tonąca, czy też proces tonięcia? Bo to jest tak, że tonący, ratownicy to nieraz mówią, nie krzyczy.
Oczywiście, że tak. Jeżeli ja bym tutaj wszedł do studia i zaczął panią dusić, tak, a woda tak robi, i nagle panią puścił, to krzyknęłaby pani najpierw, czy wzięła wdech?
No właśnie.
Prosta odpowiedź. Najpierw by pani wzięła wdech. Woda to jest ten taki, nazwijmy go w cudzysłowie, dusiciel, który zalewa nam górne drogi oddechowe. Nie pozwala nam wziąć tego oddechu. Więc jeżeli ja mam możliwość wzięcia oddechu, to ja najpierw wezmę oddech, A dopiero później będę myślał, czy krzyknąć, czy nie krzyknąć. Taka jest prawda.
Kończy nam się powoli czas naszej rozmowy, to jeszcze powiedzmy o tym sezonie. Od kiedy ratowników zobaczymy na kąpieliskach i innych miejscach wyznaczonych?
Jest gro miejsc, gdzie ratownicy są, czyli baseny, te otwarte pływalnie, które już zaczynają gdzieś tam funkcjonować. Natomiast tak naprawdę większość ratowników zobaczymy na kąpieliskach, które będą otwarte na początku wakacji. Niektóre gminy otwierają to 1 lipca, niektóre gminy otwierają to z dniem, że tak powiem, pierwszym wakacji. Tak to wygląda.
Marek Cieśla, Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe Województwa Lubuskiego, był gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Rozmawiała Marta Czechowska. Do usłyszenia.
Rozmowa o 9:00.